Hej, witam na moim kanale. Dzisiaj podsumowanie działania serum peptydowego z laboratorium AVA. Tak jak mówiłam, produkt wzięłam pod lupę kilka tygodni temu. Jeżeli Was interesuje taki filmik, co myślę na temat tego produktu, zapraszam do oglądania. Dziewczyny, dzisiaj pod lupą mamy produkt, o którym Wam wspominałam już ostatnio, tak zwanym argireline, czyli heksapeptydem, powodującym to, że nasze zmarszczki mimiczne będą bardziej uspokojone i nasza twarz po prostu przestanie się w pewnym stopniu marszczyć i nie będziemy po prostu widziały tych zmarszczek u siebie. Ja dostałam ten produkt od swojej widzki Iwonki, której serdecznie dziękuję za to, że po prostu zrobiła mi paczuszkę ze świetnymi polskimi kosmetykami, dzięki czemu mogłam się przekonać, jak nasze polskie kosmetyki po prostu są świetne. Co nam obiecuje producent? Producent nam obiecuje, że zmarszczki nam się uspokoją, twarz zostanie po prostu wygładzona i tutaj jest nawet napisane, że stosujemy go systematycznie, to na pewno zmarszczki zostaną spłycone. Ja kosmetyk zaczęłam stosować od razu praktycznie, jak ona mi go dała, no może po 2 tygodniach, jakoś tak. Ja kosmetyk zaczęłam oczywiście stosować po przeczytaniu tam paru informacji na internetach. Same na pewno sprawdzacie składy kosmetyków, czytacie w Google, sprawdzacie, co tam ewentualnie Wam grozi po użyciu takiego kosmetyku. Ja przyznam się Wam szczerze, że z takimi heksapeptydami jeszcze nie miałam do czynienia, więc mówię, na pewno będzie to bardzo interesujące. Cena produktu jest bardzo przystępna. Tutaj na stronce M-Shopu wiem, że kosztuje około 6-7 funtów, także to jest fajna cena, uważam, za produkt, który ma nam zniwelować zmarszczki, uspokoić twarz, no to po prostu tylko kupować. Nie wiem, ile kosztuje w Polsce, nie sprawdzałam na polskiej stronce, ile kosztuje ten produkt. W każdym bądź razie, dziewczyny, obiecanki producenta są zachęcające i każda z nas na pewno chciałaby zobaczyć, czy te zmarszczki znikną. Wiem, że wiele firm wysokopółkowych ma w swojej ofercie podobne produkty z właśnie takim opatentowanym tym argireline, żeby po prostu tą skórę uspokoić. Różne są stężenia tego produktu, właśnie koncentratu w produktach. Tak więc na pewno od tego też zależne są ceny. Rozumiem też, że wielkie koncerny kosmetyczne mają w swoich rękach wielką reklamę. Wiem, że współpracują z pięknymi modelkami, którym płacą za to, żeby pokazywały się w obecności na przykład tych kosmetyków czy coś. To wszystko kosztuje. Tak samo jego cena tego kosmetyku wzrasta. To jest normalne, to wiemy. Tymczasem serum peptydowe z AVA kosztuje niewiele i można sobie również wyprostować nim zmarszczki. Zaczęłam go stosować i po pierwszym tygodniu nie widziałam żadnych uspokojeń na mojej skórze. Smarowałam właściwie całą twarz, bo chciałam, żeby mi się cała uspokoiła. Chciałam, żeby mi się na rejonie tutaj czołowym uspokoiła ta skóra, szczególnie znienawidzona zmarszczka pod okiem. Tutaj Ewentualne bruzdy wokół ust i jakieś takie chomiczki, które miałam po prostu podczas mimiki twarzy. Widziałam, że po prostu te płaty skórne łaziły po całej twarzy. Co spowodowało to serum u mnie? Po 2 tygodniach zaczęłam zauważać już pierwsze zmiany spłycenia zmarszczek. Bardzo duża zmiana również wyrównania mojej skóry, czyli skóra po prostu zrobiła się taka bardziej płaska, taka przyjemna do nakładania kosmetyków następnych lub przyjemna na przykład w tym sensie, że bardzo ładnie wyglądał na niej podkład. Również zauważyłam, że mniej zaczęła mi się marszczyć ta skóra właśnie od takich mimicznych ruchów, czyli jak się śmiałam, to nie miałam od razu 15 zmarszczek pod okiem, albo na przykład, że znienawidzona zmarszczka bardziej się spłyciła, uspokoiła się. Także to też jest duży plus tego produktu. Na pewno jeżeli będzie na stronce M-Shopu, bo teraz jest niedostępny, to na pewno zakupię sobie jeszcze to serum, bo ono jest po prostu świetne. Oczywiście cudów nam nie zrobi, ale na pewno w pewnym stopniu wygładzi nam zmarszczki, których po prostu nie chcemy mieć. No, która z nas chce mieć pomarszczoną twarz? Żadna z nas, nie sądzę. Serum Wam polecam, myślę, że się sprawdzi u wszystkich. Mi starczyło to serum na około 2 miesiące, ale ja sobie też nie żałowałam. Zapraszam Was na krótką notkę na blogu, tam sobie zobaczycie z bliska, jak ten produkt wygląda, moje króciutkie przemyślenie na jego temat. Także jeżeli macie ochotę, to zapraszam oczywiście Was do zaglądnięcia. Myślę, że jeżeli używałyście tego kosmetyku, jeżeli miałyście jakieś spostrzeżenia na jego temat, to oczywiście dajcie mi znać. Jedna z Was mi napisała, że zaczęła zauważać oczywiście po używaniu tego produktu lekkie zmiany skórne, typu jakieś krostki jej się pojawiły. Powiem Wam, że mi się pojawiły w pewnym momencie na czole i nie wiem, czy to było konkretnie od tego preparatu, ale myślę, że tak, dlatego że jak go odstawiłam na chwilę, to te jakieś takie dziwne krostki zniknęły, ale powtórny powrót do smarowania na czole po ich zaniku nie spowodował znowu ich wysypu, także nie wiem, czy to było od tego. Serum Wam polecam, na pewno sobie znajdziecie w jakichś polskich drogach. Iwonko, dziękuję, że przybliżyłaś mi tą markę, ja po prostu na nią teraz zerkam już innym okiem. Mam już również zakupiony inny produkt z tej firmy, który tutaj był obecny na polskiej stronce tutaj w Wielkiej Brytanii, także zakupiłam sobie już, jeszcze go nie używałam, także nie wiem, czy będę zadowolona, ale póki co z tego produktu byłam bardzo, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Może moja recenzja do czegoś Wam się przydała. Pa!